Chciałabym powiedzieć dzisiaj o przemocy rówieśniczej. Tej, która nie kończy się po lekcjach, tylko przenosi się do sieci. Według danych Państwowego Instytutu Badawczego N A S K ponad czterdzieści procent polskich nastolatków doświadczyło agresji online, hejtu, ośmieszenia, nękania. Od miesięcy wiceministra edukacji Paulina Piechna-Więckiewicz zwraca uwagę, że przemoc między młodymi wymyka się rodzicom spod kontroli, bo toczy się w miejscach, których nie umiemy kontrolować, na platformach społecznościowych. A to właśnie te miejsca musimy wreszcie uregulować. Powtórzę to, o czym mówiłam na wysłuchaniu publicznym dotyczącym wdrażania aktu o usługach cyfrowych. Platformy cyfrowe to nie żaden piąty wymiar, to firmy. Tak samo jak wymagamy, by drogi były bezpieczne, bo jeżdżą po nich ludzie, tak samo, mam, tak samo mamy prawo wymagać, by platformy cyfrowe były bezpieczne dla użytkowników. Big techy zarabiają miliardy na danych naszych dzieci, a jednocześnie odwracają wzrok, gdy te same dzieci są tam wyzywane, zastraszane, ośmieszane czy molestowane. Dlatego musimy egzekwować od nich odpowiedzialność tak samo jak od każdej innej branży. Bardzo dziękuję.